Witam Cię serdecznie w ten poniedziałek. Challenge. W każdy poniedziałek będziemy sprawdzać wagę, więc lecimy. Nie będę za każdym razem powtarzał, kim nie jestem, ale jednak powtórzę. Nie jestem trenerem, coachem, mesjaszem, to już wiecie. Ale będę jeszcze jedną rzecz teraz powtarzał, że nie jestem też lekarzem ani dietetykiem, tylko to, co przekazuję, to jest moja wiedza i to, co ja stosuję w swoim życiu i nie musi Ci się to podobać, a przekazuję to w taki sposób, a i nie musisz Ci się podobać i nie musisz wcale tego stosować, tak? Dlatego też zobaczcie, jakie będą dzisiaj ćwiczenia. Przekazuję to w prosty, normalny sposób, yy, dla niektórych niezrozumiały. Jest, jeżeli jesteś lekarzem, dietetykiem i tak dalej, możesz się wypowiedzieć jak najbardziej. Nawet możesz się pochwalić, że jesteś taką osobą i możesz kogoś tu doradzić albo znaleźć sobie tutaj klienta. Ja mówię tylko to, co ja stosuję na co dzień, to, co mi pomaga i co jest dla mnie dobre. Dlaczego? Bo każdy musi znaleźć coś dla siebie. Proste? Lecimy. Dzisiaj, moi kochani, będziemy rozmawiać o diecie. O diecie, czyli co to jest dieta w ogóle dla mnie. Jak sobie wpiszesz w Google, nie musisz mi wierzyć na słowo, dieta to nic innego jak styl życia. I albo zmieniasz styl życia, albo nie. Dlatego później stosujesz różnego rodzaju diety, kombinujesz, ćwiczysz, trata, tata i tak dalej, a później masz mega efekt jojo. Czy u mnie efekt jojo y, jest? Nie, nie ma go nigdy. U mnie efektu jojo nie ma nigdy po y, tym, co ja stosuję, czy po suplementach, bo ktoś mówi kiedyś, że schudłem przy tym i tak dalej. To, że w moim przypadku ja z powrotem tyję, to jest tylko w momencie wtedy, kiedy miałem złamaną nogę, albo kiedy się opuściłem w treningach, w jedzeniu, trata, tata i tak dalej. A teraz Ci powiem w punktach oczywiście, jak ja to robię i dzięki czemu się dobrze czuję. E, tą dietę poznałem już dawno, ale zacząłem ją stosować sześć lat temu. To nie jest żadna dieta, tylko styl życia. Czyli uwaga, pierwszy punkt dla Ciebie. siedemdziesiąt procent warzywa i owoce, a trzydzieści procent chłam. Co to jest? siedemdziesiąt procent warzywa i owoce. Staram się jeść jak najwięcej warzyw, jak najwięcej owoców. Jeżeli jesteś tutaj dietetykiem i powiesz, że są słodycze, są złe, nie do, jest słodycze, owoce są złe, bo mają cukru dużo, węglowodany i tak dalej. Zmartwię Cię, nie działa to na mnie w ten sposób, bo też e, przez długi okres czasu, no nie dwadzieścia, e, znaczy nie dwadzieścia lat, ale może nie, nie dwa tygodnie, ale dwa, trzy lata na pewno, nauczyłem się rano pić na czczo soki, na czczo i to był jakiś grejpfrut, pomarańcz, coś tego typu, czasami jakieś słodsze soki. E, i później się dopiero przestraszyłem, bo mi wszyscy nagadali, żebym tak nie robił, bo se trzustkę rozwala i tak dalej. Jestem po badaniach świeżo, nic mi nie jest, jest w porządku. Z tego co ja wiem, to cukier, który jest e, w owocach, jest zdrowy, jest dobry i to jest taka ściema, która tam nakręca wszystko i tak dalej. Natomiast Nie wiem, nie znam się, nie będę się tu wypowiadał jako jakiś tam analityk i nie wiadomo kto jeszcze, jakiś znawca, bo nie. Ja tak jem i tak żyję i tak stosuję. siedemdziesiąt procent owoce, warzywa, trzydzieści procent chłam. Czyli jak najwięcej warzyw, jak najwięcej owoców. Czym dla mnie jest chłam? Piwo, grille, parówki, mięso, trata, tata i tak dalej. Czemu mięso? Bo ja mówię jedną prostą rzecz. E, zapytam się ciebie, czy bierzesz antybiotyki. Nie. Jeżeli jesz mięso, to bierzesz antybiotyki, bo tam jest nafaszerowane wszystkim. Nie zgodzisz się ze mną? Nie musisz. Mam dojścia e, do takich osób, e, które no, wiedzą to o tym bardzo dobrze. Natomiast jeżeli miałbym Ci to udowadniać, to bardzo Cię proszę, kup sobie ozonator i zobaczysz, ile piany wychodzi z mięsa, szczególnie z fileta, z kurczaka, z takich rzeczy, w ogóle z kurczaka, bo już z indykania. Czemu z indykania? Bo indyk się po prostu nie tknie pewnych rzeczy, a jemu za bardzo nie wolno tam dać za dużo, no bo jak indykowi dasz za dużo, to po prostu on nie, nie ogarnie, nie przeżyje i tak dalej, tak? Dobra, lećmy. I teraz co to jest ten chłam? To wszystko, dlaczego ja mówię o tym chłamie? Dlaczego o tym chłamie mówię? Dlaczego? Ze względu na jedną prostą rzecz. Ze względu na jedną prostą rzecz. Ze względu na prostą rzecz taką, że ja będę pił se piwko raz na jakiś czas, będę sobie jadł grilla, bo robię grilla na śliwie i będę różne wiele rzeczy robił. Raz na jakiś czas jestem w McDonaldzie i uważam, że to nie jest nic złego. Dlaczego? Bo jestem normalnym człowiekiem i trzeba żyć po prostu normalnie, a nie cudować, wydziwiać, co to ja nie jestem i tak dalej w ogóle. Tym bardziej to, co Ci powiedziałem, jestem sobą. Ja nie chciałbym, żebyś później zobaczył mnie na wakacjach, że wpierdzielam kotleta i przepijam piwem i w ogóle i później, ale ten Robert to jest B. Nie. I uwaga, jeszcze jedna rzecz do tej diety, do tego siedemdziesiąt procent warzyw owoce. Nie mieszam węglowodanów z białkami. Nie mieszam. Dlaczego? Ponieważ trawią się one w innych enzymach, a tych enzymów jest dzisiaj coraz mniej, ale trawią się w innych enzymach i się to nam po prostu odkłada. Nazywają taką dietą rozdzielną, nieważne. Ja takie coś stosuję. E, takie coś stosuję, ja się potem bardzo dobrze czuję. Bardzo prosty test dla Ciebie, żebyś to przetestował. Zjedz prawdziwy polski obiad. Kapusta, ziemniaki e, i mięso. Przepij kompotem. Idź biegać. Nie ruszysz się. A zjedz sobie mięso z kapustą. Za dwadzieścia minut idziesz biegać. Proste? Albo ziemniaki z kapustą. Idziesz za dwadzieścia minut biegać. Druga rzecz, co często robią faceci po siłowni. Ryż, ee, dużo mięsa i dużo warzyw. Pełny jesteś, tak? Dziękuję. A spróbuj to podzielić. Zjedz same warzywa z mięsem. Zobaczysz, że będziesz puściuteńki, będziesz leciutki. Lub warzywa z ryżem. Spróbuj. To jest ta dieta rozdzielna. Zobacz, co są węglowodany, białka. Nie będę tego tutaj tłumaczył. To jest łatwo sprawdzić gdziekolwiek. Druga rzecz. To pij wodę. To już Wam mówiłem, ale będę Wam tu, tu jak mantra na każdym filmie. Pij wodę rano na czczo, pół godziny przed posiłkiem, godzinę po posiłku, nie przepijaj posiłków. Tyle. I pij zero przecinek zero trzy litra na kilogram ciała, czyli jak ważysz sto kilogramów, trzy litry wody, pięćdziesiąt kilogramów, półtora litra wody, między posiłkami. Pamiętaj, że soki, herbata, kawa, zupa to nie woda. Woda to ma być woda, a najlepiej żywa woda. Jest wszystko na mojej stronie. Zobacz teraz zdjęcie tutaj, które Ci tu wklejam. Co daje właśnie woda.
Ok? Lecimy dalej. E, znajdź sobie firma, z firmę e, i zacznij stosować jakieś suplementy. Ja jestem w firmie Coral już od sześciu lat, mamy tu mega efekty i z każdym, kim rozmawiam, e, u nas nie ma programów odchudzających. My oczyszczamy organizm z toksyn, efektem ubocznym jest zrzucenie centymetrów i kilogramów. Zaraz zobaczysz moją wagę, albo popatrz się, od razu. Tydzień czasu. Nie mogę biegać, nie mogę za mocno ćwiczyć, bo jestem po złamanej nodze. Odżywiam się, tak ci mówię, i też w tym jest mięso. Wczoraj było piwko, normalnie żyję. I zobacz teraz na moją wagę po tygodniu czasu. Nie mówię o centymetrach, bo to jest typowo wagowy, typowo wagowy jest tutaj challenge, tak? Także jeszcze możesz dołączyć do niego. E, nie mówię o centymetrach, bo chyba po centymetrach to widać. Ręce, wszystko. Tu wszyściuteńko po prostu wyciągło mnie po kilka centymetrów przez tydzień strasznie. E, bardzo. Patrz teraz na moją wagę.
Proszę bardzo, zobacz, jaka waga.
Widzisz? Działa. E, I teraz pamiętaj, że ja nie będę się z nikim tu kłócił, ani się sprzeczał. E, miałem raz sytuację, że ważyłem osiemdziesiąt siedem kilo i w miesiąc zrobiłem czternaście w dół. Bo się oczyściłem. dwa trzy kilogramy wróciły. I ktoś mi powie, że za szybko, że nie ma czegoś takiego za szybko, bo coś tam się stanie. Nie mam ani rozstępów, ani nic, tylko musisz mnie odpowiednio się odżywać, odpowiednio się suplementować. Więc znajdź firmę, którą się będziesz suplementował. Dlaczego? Bo ja uważam prywatnie, że dzisiaj mamy takie pożywienie, że trzeba się suplementować. Na jakiej podstawie to mówię? Na podstawie tego, że próbowałem się nie suplementować i się też dobrze odżywiać. I czuję zajebistą różnicę. Decyzja należy do ciebie. Jeżeli nie będziesz się niczym suplementował, będziesz żył. Tylko od ciebie zależy, jaką chcesz mieć jakość życia. Ja chcę mieć dobrą jakość życia albo najlepszą. Lecimy. E, czwarty punkt, tak? Daj sobie czasem na luz i się nie katuj. Co to znaczy, żebyś sobie dał na luz? To też nie jest tak, że jak ja stosuję taką, taki styl życia, już nie chcę tego słowa mówić, taki styl życia, to że ja też nic nie zjem i tak dalej. Bo wczoraj na przykład w niedzielę był schabowy, znaczy przepraszam, nie, nie schabowy, no dobra, niech będzie schabowy, e, była kapusta i były frytki. No wszystko źle. No i co z tego? Nie katuj się. Raz na jakiś czas możesz sobie przywalić i nic ci się nie stanie. To nie jest tak, że ty się od razu przytyjesz. Ale staraj się po prostu siedemdziesiąt procent warzywa, owoce, trzydzieści procent chłam. Tylko się po prostu staraj, tak? Nic więcej. Nie musisz wcale tego stosować, żebyś ty też od razu o tym wiedział. Ja to stosuję i mi to pomaga. Ja dzięki takiemu stylowi życia, widzisz sam na wadze, co się dzieje w centymetrach i tak dalej. Jeżeli potrzebuję to zgubić. Ja nie mam z tym problemu, że gubić w tą czy w tamtą stronę. I dzięki tym, tej diecie, którą stosuję od sześciu lat, ale czasami też jest gorzej, tak powiedziałem, i nie katuję się tym wcale, bo czasami trzy cztery dni mam takie, że w ogóle się niczym nie przejmuję, tylko wpierdzielam byle gdzie, idę gdzieś, jedziemy z dziećmi na basen, to McDonalda zjemy, to wieczorem piwko zjem, tostami przegryzę, nic mi się nie dzieje. Żyję normalnie i ty też będziesz żył normalnie, bo chcę ci powiedzieć, że wielu ludzi, wielu ludzi W ogóle nie ma żadnej diety, je, wpierdziela, przepija i żyją lepiej niż ja i mają lepsze zdrowie. Tak jest organizm. Ale pamiętaj, to jest tylko wiedza, którą ja Ci tu przekazuję, a nie przekonuję się do niczego. To jest Twoja sprawa i Twoje życie. Eee, lecąc dalej, króciuteńko. Eee, piąty punkt, ostatni dla Ciebie. Ruch. Podstawą, moi drodzy, podstawą jest ruch, to co Wam mówiłem. Eee, w tamtym poście dałem o układzie limfatycznym. Tutaj pani e, Agnieszka czy Ania, już nieważne, napisała, żebym się tam gdzieś ogarnął, co to jest i w ogóle i tak dalej. E, moja droga pani, może mamy inne spojrzenie na świat, nie rozmawialiśmy. Często słowo napisane jest źle zrozumiane. Ja mam inne doświadczenia. E, ja nie czytam tego, co jest w goglach, tylko słucham tego od innych ludzi i tak dalej. Może w jakiś sposób to źle przekazałem, albo ty źle zrozumiałaś, albo cośkolwiek. Nie ma problemu, ale ja bardzo dziękuję Ci za to, że dałaś tutaj ten post i, i tak dalej. Skonsultowałem to z różnymi osobami e, i wiesz co, powiem Ci jedną rzecz. Nieważne, czy to Ty masz rację, czy ja mam rację. Wiesz dlaczego? Bo ja nie potrzebuję mieć racji. Zadaj sobie pytanie. Wolisz mieć rację, czy wolisz być szczęśliwy? Ja wolę być szczęśliwy. I to, że ktoś mi pisze coś, co się nie zgadza z moimi przekonaniami albo z tym, czego ja się nauczyłem, nie ma problemu. Ale to tak naprawdę, za ten post, za ten komentarz, ja Ci bardzo dziękuję. Bo ja się czegoś od Ciebie nowego nauczyłem. A może Ty się czegoś ode mnie nauczyłeś, albo na pewno w jakiś sposób poruszyło to gdzieś coś, że wow, ktoś myśli inaczej, ktoś mówi, że jest inaczej i może masz rację. Nie ma to żadnego znaczenia. Czemu ruch? Bo ja mówię, ten układ limfatyczny, czy limfa, nazwij, nazwij to jak chcesz, to musi przebiegać tam i tu ci wklejam, znaczy nie będę tego tłumaczył w ogóle. Chodzi o to, że jak zaczynasz się ruszać, wszystko zaczyna ci pracować w organizmie, tak? Zaczyna ci wszystko ruszać, pracować i dobra, przez ten układ wydalniczy, czyli flu, plu, plu i tam plujemy i tak dalej. Więc nieważne, nie będę tego roz-, rozpisywał, zostawię Ci tu link w opisie, żebyś sobie e, doktor Butakowa, która ma teraz chyba dwadzieścia parę spe-, specjalizacji, e, ogarnia ten temat, więc posłuchaj sobie jej. Ja się tu nie chcę na ten temat rozpowiadać, ja tylko mówię po swojemu i po polsku, że trzeba się po prostu ruszać, tak? Ruchać też się trzeba, ale ruszać, mówię o ruszaniu, tak? Żeby się ruszać, bo wtedy nam to pomaga we wszystkim, w samopoczuciu i tak dalej. I jeżeli dalej masz problem z tym, żeby się ruszać, zaufaj mi. Zrób tą dietę, o której Ci tu mówię i codziennie rano, pięć minut dziennie, tylko mi nie mów, że nie masz czasu, jak nie masz, to wstań wcześniej. Pajacyki, bieg bokserski, pajacyki naprzemiennie przez pięć minut. Delikatnie swoim tempem. I zrób to samo wieczorem. Zacznij pić wodę, jak Ci powiedziałem, zacznij siedemdziesiąt procent warzywa, owoce, trzydzieści procent chłam, czyli nie odmawiaj sobie tam pewnych rzeczy. Zobaczysz po dwóch tygodniach. Zapisz sobie wagę, centymetry, kilogramy. To jest nieważne. To jest efekt uboczny, pamiętaj. Ważne jest Twoje zdrowie i to jest najważniejsze, a zgubienie kilogramów i centymetrów to jest tylko i wyłącznie efekt uboczny. Lecimy ćwiczenie pierwsze. Dołącz ze mną do challenge. Jest to dopiero pierwszy tydzień. Możesz dołączyć. Możesz zacząć tutaj, możesz sobie wpisać wagę. Robimy wagę przez trzy miesiące. Decyzja należy do Ciebie. Nie chcesz tutaj pisać, nie pisz, wstydzisz się, cokolwiek, swojej wagi, nie ma problemu.
Jeżeli chcesz, żebym Ci w tym pomógł albo cokolwiek, to jeszcze nie teraz, nie odzywaj się do mnie. Zobaczysz moje efekty. To jest pierwszy tydzień, dzisiaj widzisz wagę po pierwszym tygodniu. Zobaczymy, co będzie dalej, tak? Zobaczymy, co będzie dalej, czy to, co ja mówię, jest prawdą, czy nie. Drugie ćwiczenie. Zapisz sobie kilogramy i centymetry, jak oczywiście to chcesz stosować. Trzecie ćwiczenie. Eee, zacznij taką właśnie dietę jak ja i po prostu zobaczysz, jakie będziesz miał efekty, tak? Eee, efekty lub... Eee, a ja bym chciał, żeby miał lepsze efekty niż ja. Może to, o czym mówię dzisiaj, jest właśnie dla Ciebie. Spróbuj, jak nie próbowałeś. Gwarantuję Ci zajebiste samopoczucie. Ja Ci to gwarantuję. Ale zacznij to stosować. Tylko nie oczekuj wyników po trzech dniach. Jak trzydzieści lat albo dziesięć czy tam trzy lata ostatnie żyjesz źle i tak dalej. Daj sobie tydzień, dwa tygodnie. Mamy challenge. Eee, przydzielę do siebie. Eee, co ci napisałem? Ćwiczenie czwarte. Eee, popatrzcie, sam nie wiem, co tu napisałem. Eee, aha, znajdź, no widzisz? Ale zobacz, wiesz czemu ja tego z filmu nie urywam? Bo tak ma być. Bo jestem sobą, być naturalnie. I jest okej. Eee, bo tu pokreśliłem troszeczkę. Znajdź sobie dietę dla siebie. Taką, taką, nie chcę tu wymieniać. Taką czy sraką, nie chcę ci nazwy mówić. Znajdź sobie coś dla siebie. Tyle. Nie musisz stosować tego, co ja i słuchać tego, co ja tutaj mówię. Nie ma to dla ciebie, może nie mieć to dla ciebie żadnego znaczenia. Ale zacznij coś robić ze swoim życiem. Ok? I piąte ćwiczenie dla ciebie. To, co już mówiłem. pięć minut rano, pięć minut do, do prysznicy, do spania. I zobaczysz efekty. Łapka, sub, rozwijajmy ten kanał. Mówię wam na tym kanale za każdym razem. Dawajcie tutaj komentarze. Nie piszcie mi tylko prywatnie. Ja to cieszę się naprawdę z tego, ale dawajcie też tutaj komentarze. I jeżeli prowadzisz e, sporty walki czy cokolwiek, bo się odzywaliście do mnie, mów o tym, niech się ludzie do ciebie zgłaszają. E, wynajmujesz nad morzem e, mieszkania i tak dalej. Michał, pozdrawiam cię. Napisz tutaj, że to robisz. Może ktoś skorzysta z twoich usług, przecież to komuś po prostu pomożesz. Niech każdy z was tutaj coś pisze, czym się zajmuje, co robi, co może komuś polecić. Sprawdzajcie te komentarze. Ten kanał powstał dla was. Ja nie mam ciśnienia, żeby tutaj być, żeby, bo mi to coś daje, bo ani z tego nie mam pieniędzy, ani nic, tylko tak naprawdę jestem tutaj dla ciebie. I chciałbym, żebyśmy razem tworzyli to i razem się tu kulturalnie w komentarzach wymieniali wiedzą i przekazywali sobie coś. Jak tutaj, kurczę, no nie pamiętam, przepraszam, Agnieszka chyba, e, yy, czy Ania, no nieważne, poprawisz mnie, albo zobaczę później. E, dajemy sobie komentarze, nikt się nikogo nie obraża, nikt się nie wymądrza, okej. Idziemy do przodu. Okej.
W środę fajny film, w piątek, w piątek, w środę i w piątek się Was zapytam właśnie, albo od razu się zapytam i będę się pytał, czy naprawdę nie zmniejszyć yy, tych filmów troszeczkę, znaczy zmniejszyć w sensie, ile czasu mam nagrywać? To jest jedna rzecz, bo każdy mówi co innego. Jedni, wszyscy mówicie po dziesięć minut. Wszyscy mówią powyżej dziesięciu, nie rób za krótkich filmów. Okej, robię dłuższe specjalnie, tak? Druga rzecz, czy chcecie mieć to dwa razy w tygodniu, czy chcecie mieć trzy razy w tygodniu? Dwie osoby napisały, że trzy razy w tygodniu, ale większość napisała, że dwa razy w tygodniu, bo nie ogarniają. Bo tych filmów już jest yy, dziewiętnaście, a ktoś mówi, że jest dopiero na trzecim filmie i mówi, kurde, Robert, dopiero zacząłeś, a ty już masz tyle filmów? Dajcie znać w komentarzu. Albo prywatnie. Miej dzisiaj wspaniały dzień.